Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj będzie inny niż zwykle, ponieważ zaczynamy w pokoju uprawowym, a za chwilę przeniesiemy się do kuchni, gdzie będę robił pyszne i zdrowe kimchi. Także jeżeli chcecie się dowiedzieć, w jaki sposób to wykonać, zobaczcie koniecznie ten odcinek. Co będzie nam potrzebne do kimchi? Kapusta, Pekin, imbir, marchewka, biała rzodkiew, czosnek, cebula dymka, to z warzyw, sos rybny, mąka ryżowa, sos sojowy i papryka gochugaru. Bez niej kimchi nie zrobicie. Nie będzie miało takiego smaku. Na początek kapusta, obieramy z górnych liści, myjemy i kroimy. Najpierw odcinamy głąb. Po odcięciu głębia wzdłuż. Tak. Teraz hop, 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 hop. I tak pokrojoną kapustę przekładamy. Przekładamy do jakiegoś większego pojemnika. No, tutaj mam akurat taką wanienkę. I po ułożeniu będziemy zalewali to wszystko roztworem solanki. I teraz przygotowujemy sobie solankę do zalania tej kapusty, którą przed chwilą Wam pokazywałem. To wychodzi 3 czubate łyżki soli na 1 litr zimnej wody. Ja tutaj mam 15 litrów, więc wsypuję cały kilogram. Muszę to dokładnie rozmieszać i zalać kapustę. Po rozmieszaniu soli, zrobieniu solanki, teraz będę zalewał dokładnie tak, żeby pokryć całość tej kapusty i później odstawiam na około godzinę, półtora, niech sobie w tej solance leży. Kapusta zalana solanką, także trzeba ją teraz dobrze podociskać, żeby była zanurzona i kroimy dalej marchewkę, rzodkiew, cebulę dymkę, czosnek i imbir. Marchewkę i daikon, czyli tą białą rzodkiew, obieramy i kroimy w słupki. I kroimy sobie właśnie marchewkę w takie wygodne dla nas słupki. Tak samo robimy z tą białą rzodkwią. Następnie obieramy czosnek, imbir i kroimy tak samo w słupki, a cebulkę, dymkę normalnie siekamy.
Kapusta po 1,5 godziny wylana do, no tutaj akurat do dużej wanny, po to, bo łatwiej mi jest ją tak odsączyć od tej solanki. Jak ona się tak odsączy po godzinie, może dwóch, to wtedy będziemy już mieszali z kleikiem, także teraz bierzemy się za robienie kleiku do nacierania kapusty. Teraz robimy kleik. Tutaj mam 3 litry wody, do których dolewam 60 ml sosu sojowego, 60 ml sosu rybnego. To też mam razem wymieszane. Wlewam. Do tego dodaję paprykę gochugaru. Tego daję około 100-150 gramów. No i paprykę też słodką, wędzoną około 50-60 gramów. Jak już to sobie wszystko tutaj ładnie wymieszam i się połączy, to będę dodawał mąkę ryżową, żeby zrobić z tego taki kleik. Oczywiście cały czas mieszając, żeby mi się to nie przypaliło. I dodajemy mąkę ryżową, cały czas mieszając, tak żeby nam się zrobił z tego taki ładny kleik do nacierania. A mieszać trzeba, bo się przypali i będzie krzyk. Jednak jak mamusia pomiesza, to po prostu nie ma lepiej. O, i dokładnie, żeby powstała taka pasta, taki kleik, który połączy się później z tymi warzywami i tym będziemy dalej nacierali tą całą naszą kapustę, która właśnie się odsącza. Teraz tak, tutaj mamy imbir, czosnek i cebulę dymkę. Wrzucamy do dużego garca. Wszystko. Na to teraz pokrojone w te nasze słupki, tutaj jest marchewka i biała rzodkiew. Też ją wrzucamy. Teraz to trzeba wszystko razem przemieszać i połączyć. Jak to przemieszam, to pokażę Wam, co dalej będzie trzeba zrobić. Dobrze, już mam tutaj wymieszane warzywa. A tutaj moja mama ze mną dzisiaj na filmie mi pomaga. I będziemy ten kleik wlewali do tych warzyw i będziemy to wszystko łączyli. I teraz po wlaniu znowu trzeba wszystko dokładnie razem wymieszać. Dobrze, tutaj mamy odsączoną tą naszą kapustę z solanki już. Tu mamy wymieszany kleik z warzywami i teraz musimy to wszystko razem ze sobą połączyć. Dobrze, i tak to wszystko powinno wyglądać wymieszane, pokryte właśnie tym kleikiem, przygotowane do ładowania do wiader czy tam innych pojemników, żeby to dobrze ugnieść. Ja ładuję do takich wiader. To są wiadra ze sklepu budowlanego, ale co tutaj jest bardzo ważne, postaram się Wam to pokazać. O, właśnie ten znaczek, że to są wiadra przeznaczone do żywności i właśnie w takich pojemnikach powinniśmy przechowywać. Jak już to mamy wszystko ładnie wymieszane, połączone, no to będziemy to teraz ładowali tutaj do wiadra, mocno uciskając tak mniej więcej do 3/4 wysokości, żeby jeszcze tutaj dać później talerzyk, kamień, żeby to wszystko ucisnąć, żeby to się dobrze nam kisiło. Po włożeniu tak do 3/4 talerzyk, kamień, docisk, żeby tą wodę nam wypychało i na to wieczko zamykamy. Teraz tak, zamknięte szczelnie. Ja tutaj dla własnej wygody mam uszczelkę fermentacyjną do fermentatorów i rurkę fermentacyjną, ponieważ w trakcie kiśnięcia będą się wytwarzały gazy i żebym nie musiał codziennie tego otwierać wiaderka, uchylać go, to po prostu nadmiar tych gazów będzie mi uchodził właśnie przez tę rurkę. To tylko moja wygoda. Po zapakowaniu, uciśnięciu i zamknięciu ja odkładam akurat, nie musi być przy grzejniku, musi być po prostu w temperaturze pokojowej na 5-7 dni. Wtedy już powinno być dobre do jedzenia i można przenieść w jakieś chłodniejsze miejsce do piwnicy czy do jakiejś komórki. I to gotowe. Kimchi się robi. Jak widzicie, wykonanie jest bardzo proste, chociaż trochę czasochłonne, ale naprawdę warto wykonać je samemu. Robi to naprawdę wielką frajdę, jest bardzo smaczne, jest zdrowe, a najważniejszy jest ten czas też spędzony z rodziną, kiedy można razem się do tego usiąść i razem sobie to robić, rozmawiając. Także jeżeli dzisiejszy film Wam się podobał, to oczywiście zostawcie łapkę w górę. Dla tych, którzy są nowi, tutaj jest przycisk subskrybuj. Ja Wam już dzisiaj dziękuję, trzymajcie się, smacznego, cześć!